W sobotę Stal Mielec pokonała Wisłę Puławy 2-0 i wróciła na pierwsze miejsce w tabeli drugiej ligi. To za nami, a w najbliższą sobotę mecz wyjazdowy z Olimpią w Zambrowie, zespołem z środkowych rejonów tabeli. Z nami jest Adrian Ślęzak, pomocnik Stali Mielec. Adrian, jak nastroje w zespole po zwycięstwie z Puławami i powrocie na to pierwsze miejsce? Jak to jest, że dobry mecz z Puławami przyszedł zaledwie tydzień po tym, jak zagraliście dużo słabiej w Rybniku, no i czego spodziewać się w Zambrowie?
Na pewno bardzo cenne 3 punkty. Znowu wróciliśmy na fotel lidera. Bardzo dobre nastroje po meczu i właśnie cieszy przełamanie po 3 słabych meczach. Jedziemy w pełni skoncentrowani, żeby wygrać ten mecz.
Jesteście w stanie zagrać te cztery pozostałe spotkania w tym roku na takim poziomie jak z Puławami, czy wrócić na ten poziom na stałe?
Na pewno będziemy się starać, żeby tak właśnie było i jest 12 punktów do zdobycia i chcemy to osiągnąć.
Co się stało w szatni przed meczem z Puławami, że w ten tydzień udało się odbudować tą dyspozycję?
No na pewno chcieliśmy wszyscy zmazać tą plamę z meczu w Rybniku, bo wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę, że zagraliśmy słabo i chcieliśmy się przełamać, no bo wiadomo, każdy chce wygrywać, a nie zawsze to wychodzi. Cieszy właśnie to zwycięstwo i na pewno doda nam to energii na te ostatnie cztery spotkania.